Easy go.
Siemano maneczko, z tej strony Kostek32_7 i witam was w Fortnite. Dzisiaj będziemy grać w Fortnite'a Atlantyda Exe, tak więc widzimy się w lobby. Dobra, jak już jesteśmy w lobby, no to powiem wam, o co mi chodzi. Otóż to, że będziemy robić Atlantyda Exe. Lód tylko z Atlantydy. Tylko tą rybą. Jak widzicie, kupiłem sobie tą rybę. No, jest mega kozacka. No, a wy nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji na moim kanale, bo to bardzo ważne. Nie zapomnijcie o żadnym odcinku, a ja będę mieć radość. No. No tak więc widzimy się w pierwszej otóż na dzisiaj na tej gierce. Nia, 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 nia. Dobra, już jesteśmy w pierwszej gierce. Jak widzicie, za mną jest zegar, ale mam lagi. Skoro o tym zegarze już u mnie jest 9 dni, 9 godzin i 53 minuty, jak to nagrywam. Otóż to event ma być pierwszego, to po evencie będzie przerwa techniczna i będzie 2 dni przerwy, prawdopodobnie. I do trzeciego pewnie zrobię sezon. I tyle wam chciałem powiedzieć, a my teraz lecimy na Atlantydę. Fajna ta ryba. A i napiszcie mi w komentarzu pod tym filmikiem, co chcielibyście jako następne. I YouTube, proszę was, nie wyłączajcie mi komentarzy, bo w innych filmikach połączyliście mi komentarze. Tak więc proszę, nie róbcie tego. Nie róbcie. Dobra.
Ja sobie wybrałam parasolkę z trzeciego sezonu Zawina. No. Bo w tamtym sezonie zdobyłem wina. Jak ja to nagrywam, to ja to nagrywam 22 listopada, a wy chyba to zobaczycie 23 lub 4. Nie wiem. Mój grafik robi teraz miniaturkę. Tak więc, dobra, nieważne. Już wylądowaliśmy. Tak więc idziemy po jakiś lód. Nie wiem, sobie tędy, tędy. Dobra, pójdziemy może na Atlantydę. Nie mamy strefy jak zawsze. Nie chciałem Famasa. Człowiek. Ja uciekam. Na razie nie biorę żadnej broni, bo ja chcę się z nimi zaprzyjaźnić. Kurde, on nie jest przyjazny, widzę. A i w następnym odcinku z Fortnite'a, jak będzie, to zrobimy tylko lód z łowisk challenge. Jak dobijemy tutaj, a jeśli dobijemy tutaj 10 łapek w górę, bo w poprzednim odcinku z World of Tanks daliście nawet 12 łapek w górę, z czego wam serdecznie dziękuję. No. O kurde, no proszę mnie nie zabijaj. No, postawił ścianę, dziękuję. Człowiek, kolejny. On ma jakiegoś zeza. Nie, to bot jest. XD. Nie wierzę, że gram na boty. Pierwszy odcinek i gra z botami. Pierwsza. Lol. Kolejny człowiek. A, to są boty. Dobra. Idę tutaj. Nie mam jeszcze żadnej broni. Więc sobie weźmiemy przekąski. O. Na przyspieszenie. I na kewa. Dobra. I lecimy do tych typów. Może ich skilofuję. Albo może i nie.
Dobra, podejdźmy. A. Ja chcę emotkę. Nie, proszę, nie zabijaj, nie zabijaj! Nie, dobra. Ludzie, widzimy się w następnej gierce. Nia, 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 nia. Dobra, już jesteśmy w następnej gierce. Zrobię timelapse, żeby wam nie przedłużać do startu busa bojowego. Tak więc zaraz się widzimy. Narka.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.
Dobra, już jestem i mam na początku skrzyneczkę, no i jetpack. MK, no i jetpack mamy, pompę sobie zabiorę. No. Tym razem nie będzie tak łatwo ze mną. Musimy chociaż 10. miejsce zająć. Nie wiem, czy mi się to uda. Jestem nowym w tą grę, bo zacząłem sezon temu. Tak naprawdę zacząłem 2 sezony temu, ale pod koniec sezonu 12 zacząłem. Tam trochę, tylko jedną gierkę pogram, no i no stwierdziłem, że nie będę w to grać, ale później tak na początku 13 sezonu zacząłem grać, tak więc dobra. Nie mamy matsów, tak więc sobie nie ulepszymy. Zbudujemy się do góry, żeby... Gdzie jest ta skrzynka? Tam. Dobra. Otwieram skrzyneczkę. O, poduszki przydadzą się. Dobra. Małe cięcie. No, zabiłem już 4 typów. Tak więc spoko. Człowiek. Nie gada, że człowiek. A jeszcze tutaj drugi. Lol.
Serio to są... Nie, boty nie umieją się budować. Czy ja mam plecy? Nie. Dobra. Lecimy tutaj do góry. A, w sumie strefa idzie. To lepiej do strefy pójdę. Wybierz się. Mhm. O nie! Tam jest... No, wejście do góry, nie. A i jak już... Znaczy mogę lód z przeciwników brać, ale tylko na koralowym. Jak wyjdę z koralowego, automatycznie nie mogę brać itemów. Nawet mityczne moce. Człowiek. By the way. Ale jestem botem. Botem jestem. No ale on też był botem, tak więc porówno. <laughs> Nie no. Serio? A i by the way mam fioletowego skara. Bo jeden typ miał. Dobra. Tam się strzelają. Ale tam nie idę. Ja lecę na domenę Duma. Jest 27 graczy. Tak więc coś ugram. Albo tutaj. Chwila, bo... O, człowiek! Czy bot? Człowiek. Dostał 20 heada i leży. Kolejny head. A tego to ja nie chcę fioletowego. Bo to jest taki sobie. Dobra. A, jetpack mi się skończył fajnie. Idziemy na domenę Duma. O nie. Dobra. Idziemy na domenę Duma. Nie mamy jetpacka tam, tak więc jest słabo. Dobra. Pewnie Doom już jest zabity.
Jak nam się tego challenge'u nie uda robić, to w następnym odcinku robię jakieś wyzwanie. Tylko nie wiem jakie. Będziecie musieli napisać, jakie wyzwanie. Nie takie ekstremalne. Człowiek? A nie, bot. Za dosłownie bot. 160 dostał w głowę. Nie. A oczywiście leczenie to mogę brać. Nie, niebieska M, a w sumie mam fioletowego skara, lol. Idę dobić tego bota, bo mnie wkurza. Najpierw go przeszukamy, czy jest Doom. O, nie ma Dooma. No to nie będę go dobijać. Dobra, idziemy do sejfu, bo pewnie safe jest pusty, ale nic z tego nie będę mieć. Tego sejfu, tylko leczenie oczywiście. No a poteczki mi się przydadzą. Oby tam nikogo nie było. Snajper, kurde, chciałem wziąć snajpę. Dobra, nikogo nie ma. Biorę sobie potki. No i to tyle. A jeszcze, no, to tyle. Dobra, chodźmy. Dobra. Tutaj widzę, że człowiek. O nie, pomyliło mi się przyciski. Nie! Nie! 15. miejsce! A tak blisko było. I jeszcze sobie piję potki. Haha, on miał duma. Dobra, to czas zakończyć ten odcinek. Jeśli wam się podobał, no jak mówiłem, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, subskrypcji, no i dzwoneczka. A ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.